Witam na kanale Protestuję. Dziś test, porównanie dwóch producentów dłut. Jeden tańszy zamiennik, który kupiłem na próbę jako mój pierwsze dłutka, to właśnie ten zestaw. Zestaw zawiera 12 dłut, bardzo różnych, od takich tutaj wygiętych, poprzez proste, szersze i węższe, aż do dłut profilowych V, spore V i U. Dłuto ma 12 cm, część robocza 10, rękojeść również 10, więc jest to fajnie symetrycznie podzielone. Wszystko opakowane w ładne drewniane pudełko, zabezpieczone na taki tutaj klips. Więc generalnie robią bardzo dobre pierwsze wrażenie. Teraz czas troszeczkę ponarzekać. Gdy dostałem ten zestaw, byłem bardzo podekscytowany, od razu chciałem zacząć pracować tym zestawem, tymi dłutami. Niestety szybko okazało się, że nie da się nimi pracować, dobrze pracować, ponieważ dotarły do mnie zupełnie nieprzygotowane do pracy, nienaostrzone. Więc musiałem zainwestować w porządny zestaw osełek i naukę ostrzenia. Teraz po wstępnym ostrzeniu jest już powiedzmy w miarę ok, ale jeszcze będę musiał nad nimi popracować i poświęcić im chwilę uwagi na dopieszczenie tych dłutek. Kupiłem je jako mój pierwszy zestaw. Nie ukrywam, że głównie sugerowałem się ceną. Cena za ten zestaw to 80 zł. Niestety to był błąd. Sugerowanie się ceną to był błąd. Na swoje usprawiedliwienie mam tylko tyle, że chciałem zobaczyć, czy będzie mi się podobała praca w drewnie, nauka rzeźbienia. Jednak dobre dłuta to podstawa udanej pracy. Teraz to wiem i przestrzegam wszystkich. Jako pierwszy zestaw kupcie sobie porządne dłuta. Niech ich będzie mniej, niech w zestawie będą dwie lub trzy sztuki, ale niech to będzie dobrej jakości dłuto. To na pewno Wam się zwróci w postaci satysfakcji z pracy. Także ten zestaw zamykam. Myślę, że jak nad nimi popracuję jeszcze troszkę, to będą w miarę ok. I drugi zestaw, firma Kirschen. Jeśli ktoś interesuje się choć trochę tym tematem, to nie trzeba mu przedstawiać tej firmy, więc nie będę tutaj Wam opowiadał o dziejach i powstaniu tej marki, tylko podam kilka suchych faktów. To niemiecka firma, która od ponad 150 lat zajmuje się głównie produkcją dłut, dłut rzeźbiarskich, stolarskich i tokarskich. Ich specjalizacja to dłuta rzeźbiarskie. W ofercie mają ich około 1200 pozycji. Wszystkie dłuta i noże tego producenta wykonane są z tego samego rodzaju stali, jednak producent nie podaje jej składu. Ich logo, znak rozpoznawczy to dwie wiśnie. Co do samego zestawu, którego tutaj mam do testów, zestaw zawiera 4 elementy, 3 dłuta, każde inne.
Na pewno od razu Wam się rzuca w oczy wykonanie tych dłut. Świecące, chromowane w porównaniu do poprzedniego zestawu. Dłuta również 20 cm, tutaj 10 cm część robocza, sama rękojeść, która również pewnie leży w dłoni, 10 cm. Na każdym elemencie znaczek firmowy, oczywiście dwie wisienki. I co tu dużo mówić, no nie będę owijał w bawełnę, dłuta są po prostu rewelacyjne. Praca nimi to czysta przyjemność. Tną drewno i wchodzą w nie jak w masło. Bardzo dobrze naostrzone i przygotowane do pracy. Naprawdę, trzeba uważać, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Są po prostu rewelacyjne. Wizualnie też wyglądają bardzo fajnie. Co do jednej rzeczy, do której można się przyczepić, to tylko opakowanie. Tamten tańszy zestaw, który pokazywałem wcześniej, był w bardzo ładnym drewnianym pudełku. To jest opakowane w papier i plastikowe szybki. Mają też oczywiście w ofercie ładniej opakowane dłutka, niestety to wiąże się to z ceną. Cena za ten zestaw, 3 dłutka i mały nożyk snycerski, który również jest bardzo przydatny, to 250 zł. Więc jest spora różnica. Zestaw porządnych dłut, jest ich mniej, tak jak Wam mówiłem w poprzednim teście, kosztuje 250 zł. Tutaj duży zestaw kosztuje 80 zł. Ale naprawdę nie ma porównania. Bez wahania wybieram ten zestaw. Myślę, mimo tego, że jest droższy i jest ich mniej, ale naprawdę porównanie praca tym zestawem a tym zestawem, no nie ma jak tego porównać po prostu. Te dłuta naprawdę są rewelacyjne. Tutaj na każdym tym dłucie, jak kirschen, jest jeszcze wybity numer dłuta, gdyby ktoś chciał dokupić osobno pojedyncze dłuto, tutaj jest symbol tej części. Także naprawdę polecam te dłutka. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, do zobaczenia.